TVG-9. Dlaczego idę siedzieć? To już mówiłem, dlaczego formalnie idę siedzieć. Siedzieć idę na 5 miesięcy za to, że obraziłem prokuratora IPN. Ale tak naprawdę za co idę siedzieć? Dlaczego system posunął się do tak ostrej reakcji? Trzeba zacząć od tego, że 20 lat temu praktycznie zrezygnowano, kompletnie zaniedbano sprawę lustracji sądownictwa, jakiejkolwiek weryfikacji czy reformy wręcz sądownictwa. Po prostu stare komunistyczne sądownictwo splamione krwią polskich patriotów, splamione wyrokami wydawanymi na zlecenie, stało się sądownictwem niby wolnej Polski. No, zawsze wszyscy się tłumaczyli tym, że no przecież nie ma dowodów na to, że to tak na zlecenie robili, może oni po prostu robili to z przekonania, może autentycznie byli niezawiśli, no tylko no, prawo było złe, oni musieli je wykonywać i tym podobne, ble, ble, ble. Natomiast ja, kiedy przeglądałem swoje papiery w aktach IPN, natknąłem się na dokumenty, które wyraźnie stwierdzały fakt tego, że akurat nawet nie sądy, ale kolegia do spraw wykroczeń, które mnie skazywały, działały na zlecenie Służby Bezpieczeństwa. Kiedy zwróciłem uwagę prokuratorowi IPN, że powinien się zająć tą sprawą, znaczy nie tylko zwróciłem uwagę, ale złożyłem formalne zawiadomienie o przestępstwie, o zbrodni komunistycznej, on stwierdził, że wszystko jest w porządku. Prawdopodobnie no, padł blady strach na wszystkich, że przy okazji tej sprawy mogą wyjść inne sprawy i generalnie może wyjść na jaw, że cały wymiar sprawiedliwości był w jakimś stopniu kontrolowany przez bezpiekę. Więc sprawę umorzono, sprawie ucięto łeb, a kiedy ja dalej uparcie drążyłem temat, no w ostrych słowach później to robiłem, wówczas skazano mnie za obrazę, za znieważenie funkcjonariusza państwowego na służbie. Także no właśnie tak wygląda postkomunistyczny wymiar sprawiedliwości. Postkomunistyczny, bo tak go należy nazywać i tak niestety będzie go trzeba jeszcze długo nazywać, jeśli nie zrobi się tu porządku.